Witam serdecznie, kochani, spod znaku Raka w tym czytaniu kart Tarota dla Was na aspekty finansowe, materialne, nie do końca tego roku, ale także i końca przyszłego roku, czyli prawie, prawie półtora roku czasu tutaj będziemy omawiali. Zaczniemy od takiego rysu astrologicznego, potem przejdziemy do tych spraw, na które Wy macie wpływ w tych kwestiach finansowych, jak one będą Wam się układały. Potem jedno najważniejsze przedsięwzięcie finansowe w tym czasie. Jeżeli jeszcze takiego nie macie, nie martwcie się przez tak długi czas, na pewno jakiś się pojawi. A także na koniec te wpływy, na które nie będziecie, raki, mieli, no jak oddziaływać, tylko trzeba będzie sobie z nimi jakoś radzić. Więc zobaczymy, co tutaj karty także o tym powiedzą. Zacznijmy więc od tego rysu astrologicznego. Moi drodzy, pierwszym takim wpływem jest to, że Saturn będzie w rybach praktycznie przez całość tego czasu. I przez te nadchodzące miesiące, no ponad rok, warto po pierwsze, żebyście byli ostrożni pod względem tych finansów, jeżeli jedziecie gdzieś daleko, za granicę to już w ogóle, ale jeżeli wyruszacie gdzieś daleko, to wtedy warto podczas tego wyjazdu większą uwagę poświęcić właśnie tym finansom, czy właśnie tutaj nie ma jakiegoś zagrożenia, czy nie ma jakichś trudności. Szczególnie to się tyczy także sytuacji, gdzie jedziecie na przykład w kwestiach zarobkowych za granicę. Takie, no, warto popatrzeć na to, czy to będzie naprawdę opłacalna sytuacja dla Was. Po prostu dodatkową, wiecie, ilość, dodatkowy czas poświęćcie na weryfikację wszystkiego. Także Saturn wpływa i pomaga tym, którzy pomagają sobie niejako sami, szczególnie jeżeli rozwijacie swoje umiejętności, jeżeli w tym czasie na przykład zdajecie jakieś kursy, podejmujecie jakąś nową pracę, gdzie się czegoś uczycie, to także będzie potem w przyszłości owocowało. Do przyszłego czerwca, tak, czyli do połowy przyszłego roku, będzie też Jowisz Raki w znaku Bliźniąt. I tutaj to jest taka podstawowa rada. Są dwie rzeczy, o którym tutaj ten Jowisz mówi w tym znaku, oddziałując na was, Raki. Pierwsza to jest taka, żeby uważać na rzeczy, które są zbyt piękne, żeby były prawdziwe. Szczególnie jeżeli połączymy to z tą radą Saturna, gdzie no, uważajmy na wyjazdy, szczególnie właśnie w kwestiach takich wyjazdów, załóżmy zarobkowych właśnie gdzieś za granicę, jeżeli coś wydaje się zbyt piękne, żeby było prawdziwe, to no warto wziąć na to poprawkę. A drugi wpływ jest pozytywny bardzo Jowisza, a mianowicie taki, że możliwość będzie uzyskania jakichś środków w tym czasie, no prawie roku, z takiego nietypowego źródła, którego nie braliście wcześniej pod uwagę. Później, tak, później Jowisz przejdzie do waszego znaku i to już jest ogólnie, czyli od czerwca przyszłego roku do końca, jeszcze nawet dalej, to ogólnie jest taki, wiecie, dobry czas, w którym można liczyć na to, że ta sytuacja materialna będzie się poprawiała. No tego Wam jak najbardziej życzę. Mam nadzieję, że tutaj karty o samych poprawach będą mówiły. Moi drodzy, jeżeli uznacie te rady, te co teraz były i te co dopiero będą, za pomocne, to nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję kanału. W opisie filmiku jest także kilka linków, na które warto zwrócić uwagę. Jest kontakt do mnie, jeżeli byście chcieli na przykład się umówić na prywatne czytanie, ale my patrzymy już, raki, co tutaj karty mówią. I teraz tak, mamy faktycznie tutaj też taką radę kart na to, na co trzeba uważać, raki. Szczególnie, moi drodzy, jeżeli podejmujecie się w tym czasie, będziecie podejmowali się jakiegoś konkretnego przedsięwzięcia. Jeszcze o tym takim najgłówniejszym będziemy mówić, przedsięwzięciu finansowym, ale tutaj chodzi bardziej o te takie działania wasze z pieniędzmi, które mają poprawić waszą sytuację materialną. No wierzę, że jeżeli podejmujemy jakieś działania, to tylko w tym celu, tak? Nikt nie działa przecież na swoją szkodę. I tutaj mamy taką rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Mamy wieżę i ona jest właśnie tutaj tą radą, taką przestrogą w tym wypadku. Każda przestroga to także rada jest. Moi drodzy, jeżeli podejmujecie, to w ogóle te wszystkie tutaj 5 kart mówi tak naprawdę o jednej konkretnej rzeczy, konkretnej radzie, którą warto sobie na te nadchodzące miesiące no, zapamiętać i mieć przy sercu. Moi drodzy, jeżeli podejmujecie się jakiegokolwiek działania, które by miało te właśnie wasze finanse poprawić, jeżeli jest to coś nowego, to moi drodzy, fajnie, okej, jak najbardziej idźcie w tą stronę, ale unikajcie <clears throat> zbyt emocjonalnych, zbyt szalonych działań, tak? Moi drodzy, to jest rada, która będzie się odnosiła do praktycznie całości tego okresu w różnych sytuacjach. Ja teraz tutaj to troszkę porozbrajam, o co chodzi przy poszczególnych kartach. Giermek buław mówi o takich nowych działaniach, które będą się Wam pojawiały, takie pomysły będą się pojawiały, takie plany będziecie snuli i moi drodzy, będzie wielka, wielka chęć, niejednokrotnie pewnie, raki, żeby wiecie, od razu się na to rzucić. Żeby tutaj właśnie jak mamy tego kochanka, Mamy kartę wieży, żeby od razu no, rzucić się do przodu. Jaka to może być sytuacja? <clears throat> Moi drodzy, chcecie zmienić pracę, no to myślicie, dobra, rzucam tą, a potem zaczynam szukać nowej. No nie, to nie jest dobra droga, to nie jest dobry pomysł, lepiej to zrobić stopniowo. Tak samo trzeba się przygotować na to pewnie, że tego typu działania będą troszkę dłużej zajmowały po prostu. Więc jeżeli myślicie, że jakiekolwiek działanie takie ryzykowne troszkę, nie, będzie od razu mogło przynieść Wam jakiś rezultat, taki pozytywny właśnie sukces, od razu się opłaci, tak, od razu <clears throat> jakaś wypłata będzie się z tym wiązała, czy to taka bezpośrednia, czy taka właśnie po czasie, to nie, niespecjalnie, tak? Karty tutaj dość mocno mówią, że najlepszym podejściem do tych nowych planów, bo ja wcale nie twierdzę, że te nowe plany nie są i te nowe pomysły, które będą się pojawiały, nie są czymś, co warto eksplorować. Są, jak najbardziej, tylko mówię, nie na dziko. Ta karta kochanków, Giermek Buław też ma taką tendencję do od razu rzucania się w wir działań. Tutaj nasz Wisielec i ósemka denarów radzą właśnie, żeby na odwrót, tak? Żeby podejść do rzeczy w przemyślany sposób, dać im czas. Ogólnie działania długofalowe będą o wiele lepiej wychodziły, tak, raki, niż te takie doraźne elementy, więc też przedkładajcie, bym powiedział tutaj kolejne dwie rzeczy, które można wyciągnąć z tego rozkładu, to jest tak, przedkładajcie rzeczy praktyczne, rzeczy długotrwałe, tak, zamiast rzeczy, które by miały od razu być jakieś super fajne, ale mogłyby być no, mniej trwałe. Przy zakupie jakichś przedmiotów, tak? Bardziej patrzymy na praktyczność. Nie wiem, dobrym przykładem jest samochód, gdzie często jest łączony ten aspekt praktyczności, jak i, nie wiem, wyglądu, tak? Czy tego, jak fajna jest to furka. Tutaj zdecydowanie, jeżeli macie do wyboru, wybieramy praktyczne opcje. I ta druga rzecz, bo mówiłem, że dwie rzeczy jeszcze można z tego wyciągnąć, to jest taka po prostu rada, gry losowe nie. Ten czas to gry losowe zdecydowanie nie są, tak, bo one właśnie mówią, że tutaj te karty, że takie właśnie doraźne, nie, takie szybkie, że a tutaj coś tam kupię, jakiegoś losa na pewno mi się trafi, tak, bo jest wielka kumulacja. No troszkę, nie, raczej bym się nie spodziewał. Tak samo zdecydowanie hazardowe rzeczy mogą prowadzić do, no bo tu karta wieży jest, czyli może to prowadzić do utraty tych środków niż zysku bardziej, tak? No a przy hazardzie to praktycznie o to chodzi, nie? To kasyno zawsze wygrywa i tak dalej, więc to ludzie na tym zarabiają na osobach, które grają. Ale moi drodzy, zobaczmy, co tutaj karty dalej mówią o tym najważniejszym waszym przedsięwzięciu finansowym, Raki. Jeżeli macie jakiś taki plan już, moi drodzy, na podjęcie takiego działania, już wiecie, co to jest, może jest jakiś remont przed wami, może właśnie zakup tego dużego samochodu, niekoniecznie dużego, po prostu <laughs> samochodu, tak? Może mieszkanie chcecie nabyć i przygotowujecie się do kredytu, no różne rzeczy mogą się dziać na przestrzeni tych miesięcy, to pewnie jest tego typu przedsięwzięcie. Jeżeli aż takiego nie macie planu, podejrzewam, że będzie jakiś i tak przed Wami najprawdopodobniej jakiś wydatek, ale także może być to przedsięwzięcie, nie wiem, rozpoczynać będziecie działalność gospodarczą, swoją własną, bo myślicie, że na tym da się zarobić. Tutaj, moi drodzy, też będzie o tym mowa. Tutaj by od razu można było wyciągnąć też radę, żeby podejść do rozpoczęcia tej działalności na spokojnie, przygotować się kilka miesięcy nawet w przód, nie wiem, jakiś biznesplan rozpisać i tak dalej, zanim, Raki, przejdziecie do działania. Ale w przypadku tego najważniejszego przedsięwzięcia, moi drodzy, ja powiem Wam tak. To będzie dobry czas na takie przedsięwzięcia, takie zdecydowane, ważne kroki, ale pamiętając dalej, że mają być przemyślane, tak? Mają być na spokojnie brane, nie jest to, no ale okej, no takie doraźne właśnie próba szybkiego wzbogacenia się, no nie jest przemyślanym planem, rzadko kiedy jest, <laughs> tak? Moi drodzy, w tym wypadku właśnie jest to dobry czas, żeby podjąć działania, bo tak, nie będzie negatywnych wpływów działających przeciwko, więc jeżeli faktycznie, nie wiem, planujecie zakup, to może zakup mieszkania, tak, to może nie będzie tak, że nagle jakoś diametralnie te ceny podskoczą albo kredyty podrożeją, nie? A to przecież w ostatnim czasie mogło mieć miejsce całkiem często. Jest też łatwość takiego uzyskania tych pewnych rzeczy tutaj przy tej karcie Słońca. Moi drodzy, fakt, że te rzeczy, które wy sądzicie, że mogą być ewentualną przeszkodą, tak, takie racjonalne, jak sobie przemyślicie, biorąc pod uwagę tego wisielca, że taka sytuacja może się pojawić i jest jakimś tam ewentualnym problemem, to wasze przeczucia, intuicja raki w tym wypadku faktycznie będzie słuszna, tak? Więc moi drodzy, na pewno weźcie na to uwagę, zwróćcie, że okej, usiądźcie sobie, zastanówcie się, jakie są ewentualne trudności przede mną. Wybieracie te racjonalne, tak, te racjonalne faktycznie są, ale to wiecie, to zawsze tak jest, że jakieś przeszkody są. Fajnie jest tutaj właśnie pokazane to, że te przeszkody można, jeżeli podejdziecie do nich racjonalnie, karta sprawiedliwości właśnie z tym księżycem, podejdziecie do nich racjonalnie, na spokojnie, to one no, nie będą wtedy aż takie złe. Wiecie, zło, czy tam problem, czy potwór, którego znamy, nie jest aż taki straszny, nie? Gorzej, jak jest coś nieznanego, a takiego czegoś nieznanego właśnie nie będzie. No i ostateczna rzecz, as denarów, uzyskacie dokładnie to, na co liczycie, to, co chcecie uzyskać. Więc jeżeli to jest właśnie waszym przedsięwzięciem, załóżmy zakup czegoś, albo może właśnie rozpoczęcie takiej działalności własnej, albo przejście na emeryturę. To jest też ważne działanie finansowe, więc o tym porozmawiajmy. Też na spokojnie. Czasami pojawiają się takie pytania, osoby się zwracają do mnie, czy przejść szybciej na emeryturę, czy jeszcze poczekać kilka miesięcy, bo ona mi wtedy bardzo wzrośnie, tak? Czy tam w znaczący sposób wzrośnie. Takie pytania dostawałem i w tym wypadku, tak, zdecydowanie bym powiedział raki, jeżeli jesteście w takiej sytuacji na przestrzeni tych półtora roku, nie tam miesiąca, półtora roku, to też bym wybrał raczej i skłaniał się do stwierdzenia, że ta długotrwała opcja jest lepsza, tak? Nawet jeżeli to by miało potrwać kilka miesięcy, to ta długotrwała opcja jest w tym wypadku wskazanym działaniem, nie? No dobrze, to teraz na koniec, moje drogie raki, zobaczmy jeszcze, co karty chcą powiedzieć tak po prostu. Co tutaj takiego się pojawi, jeżeli coś, na co nie macie wpływu, na co nie możecie tutaj powiedzieć, że wiecie, wynika z waszych działań konkretnie, tylko troszkę z zewnątrz się pojawia. I teraz tak. Jest kilka rzeczy, ja zacznę od tych może nie aż takich fajnych.
Ale, moi drodzy, mamy piątkę buław, mamy rycerza mieczy. Będzie okres w przeciągu tych półtora roku niecałego, będzie okres taki, gdzie tych wydatków będzie więcej. Podejrzewam, że wy się spodziewacie, co to może być, jakie to są okresy, takie trudniejsze, bardziej wymagające od was pod względem finansowym. Może widzicie już powolutku i znowu to się może wiązać z takim większym przedsięwzięciem. Widzicie powolutku, że już ta łazienka, ona, wiecie, wymaga wymiany i wiecie, że w tym czasie trzeba będzie tam ten jakiś remont przeprowadzić. Mówię, to są tak ułożone karty, rozkład jest tak ułożony, żeby też często takie rzeczy się przenikały i właśnie tutaj łączyły się te rzeczy ze sobą. Niektóre czasami odpowiadają na te inne pytania, które ewentualnie się pojawiły przy tej pierwszej części, załóżmy. I tutaj, moi drodzy, będzie taki czas, kiedy faktycznie będzie on nadchodził i będziecie wiedzieli, że wtedy trzeba odrobinkę się przygotować na te wydatki, więc no, nie unikniecie tego, tak? To jest tak, że jeżeli wiecie, że prawdopodobnie właśnie coś tam gdzieś zaczyna szwankować, to jest chyba taki najlepszy przykład, właśnie ten samochód już widać, że się starzeje, ta łazienka, czy tam może coś mniejszego, może to tylko jeden sprzęt z tego. Czy i teraz jeszcze kolejna rzecz, czy na przykład wiecie powolutku, że ta praca, w której wy jesteście, no idzie sytuacja troszkę słabsza, trudniejsza. To, czego się tak spodziewacie, to nadchodzi, to faktycznie będzie miało miejsce, tak? Więc nie ma co tam, wiecie, zaklinać rzeczywistości, że się nie wydarzy, wydarzy się, ale po pierwsze, no, rycerz mieczy i piątka buław nie wskazują na jakieś wielkie wydatki, tylko że wydatki i takie problemy, tak, w tym aspekcie, że się staje troszkę sytuacja taka bardziej napięta. Ale no nie wskazują, że to jest jakieś diametralne, to nie jest właśnie taka wieża, która by faktycznie mogła mówić o konkretnej stracie. To jest coś, na co wy jesteście przygotowani. Tym bardziej, że ogólnie znowu mamy kartę Słońca i mogę wam powiedzieć, to też zresztą było trochę poruszone w kwestiach tych astrologicznych, że szczególnie ten okres późniejszy, który obejmuje tą wróżbę, no, który obejmuje ta wróżba, to będzie okres, kiedy ta sytuacja będzie się poprawiała, szła w dobrą stronę. Ogólnie okoliczności do waszych działań takich zdecydowanych są i dla waszych finansów są całkiem dobre, tak? Więc to też wpływa na to, że ten trudniejszy czas Taki bardziej wymagający nie będzie jakiś straszny na pewno. Dodatkowo też była tutaj wzmianka, że mogą się pojawić jakieś pieniądze z zewnątrz nietypowe, z nietypowego źródła. I tutaj jest ta dziesiątka pucharów. Ona może albo wskazywać, że na dwie rzeczy może wskazywać, które niekoniecznie się wykluczają. Pierwsza to jest, że faktycznie pojawi się taki zupełnie z czapy w jednym momencie zysk, tak? Jakieś pieniążki się pojawią, nie, no, z różnego jakiegoś źródła, które no, jest takich dużo różnych źródeł, że ciężko mi tutaj wymieniać jakieś, tym bardziej, że nie ma jakiegoś naprowadzenia, ale że pojawi się taki jednorazowy zastrzyk gotówki, ewentualnie może to mówić o sukcesie, takim pełnym sukcesie długofalowego planu, które podjęliście. To też, moi drodzy, może właśnie mieć miejsce. Tak? I mamy także asa buław. As buław wskazuje na takie ukryte troszkę wpływy, które działać będą na waszą korzyść, tak? One są ukryte teraz, po prostu tego nie będziecie widzieć. To są różne takie drobne, powiedziałbym, okazje, możliwości, z których będziecie mogli skorzystać. Szczególnie na przykład, jeżeli to jest związane z pracą, na przykład dorobieniem sobie gdzieś. Takie, jeżeli właśnie działacie na tej zasadzie, że od czasu do czasu jakąś dodatkową pracę przyjmujecie, tak, to widać, że takich zleceń by było faktycznie więcej, to się wiąże z tym pozytywnym okresem, więc moi drodzy, będą szanse, żeby jeszcze tam wspomóc swój budżet, tak? Ale ogólnie no, najważniejszą taką rzeczą, którą bym wyciągnął z tego już ostatniej części tego czytania, to są właśnie te dwie karty Słońca, czyli bardzo dobry czas po prostu z zewnątrz. To nie jest tylko i wyłącznie wasze działanie, tak? Czy to nie jest coś, co wy wywalczyliście siłą. Po prostu czasami świat się układa całkiem pozytywnie, że te okoliczności też się układają na lepsze dla was konkretnie, raki, i wy będziecie mogli z tego skorzystać, tak? Wy będziecie mogli z tego skorzystać, ale też jeżeli spodziewacie się, że coś będzie nadchodziło, nie zdziwcie się, tak będzie. To akurat dobrze, że się nad takimi rzeczami zastanawiacie i będziecie wtedy będziecie może w stanie się do tego przygotować. Moje drogie raki, rozkład dla Was na te finanse do końca przyszłego roku. Fajnie, że są tutaj i rady, i takie elementy, które raczej no, optymistycznie chyba powinny na Was nastawić. I ja tego Wam bardzo życzę i mam wielką, wielką nadzieję, raki, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!